Siemaneczko, kochani szóstoklasiści, rozpoczynamy sobie temat siódmy naszej powtórki i mamy temat rozwinięcia dziesiętne ułamków zwykłych. Rozwinięcia dziesiętne. Chodzi tutaj o to, że będziemy zamieniali sobie ułamki zwykłe właśnie na ułamki dziesiętne. Ale czy będzie to takie proste jak na przykład 1 druga to ułamek 5 dziesiątych? No niestety nie. Nie każdy ułamek zwykły jestem w stanie zamienić na ułamek dziesiętny. W szczególności gdy mam 1 trzecią, 1 szóstą, 1 siódmą, 1 dziewiątą, 1 jedenastą. Czyli gdy mam takie te mianowniki, które niezbyt fajnie sobie mogę rozszerzyć do ułamka dziesiętnego. Ale zanim to wam wytłumaczę, jak to robimy, czym są ułamki okresowe, dziwne nawiasy, trzy kropki, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Matematyczny Świat, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, sekcja komentarzy, jak zwykle dla Was, a my zaczynamy od zadania pierwszego. Zamiana ułamków na rozwinięcie dziesiętne. Mamy zapisać rozwinięcia dziesiętne podanych ułamków. Jeśli rozwinięcie jest nieskończone, zapisz je w skróconej postaci z nawiasem, czyli ten ułamek okresowy. Ale w podpunkcie A już widzę, że to będzie ułamek okresowy, czy nie? No to będzie zwykły. To będzie zwykły ułamek dziesiętny. I teraz przypomnę tutaj, że 1 ósma to jest 125 tysięcznych, bo 8 razy 125 daje 1000. Dlatego ja tu przemnażam razy 125 i tu też mnożę razy 125. Czyli tu otrzymuję 1000, a w liczniku to jest 1000, ale bez 125, bo to jest 7, prawda? Czyli byłoby 875. W ułamku dziesiętnym da mi to wynik 875 tysięcznych i tak to sobie zapisujemy. I teraz podpunkt B, tu będzie trochę kłopot. Mamy ułamek 2 całe 1 trzecia. 2 całe 1 trzecia to się równa, wciągam całości. To razy to plus wartość licznika, 2 razy 3, 6 plus 1 to będzie ile? No tutaj byłoby 2 razy 6, 7 trzecich. Tak, mamy 7 trzecich. I co powiemy sobie o ułamku 7 trzecich? Teraz musimy sobie podzielić, ponieważ kreska ułamkowa to dzielenie. Dlatego będziemy dzielili 7 podzielić na 3. Kreska u góry. W siódemce się mieści 2 razy, minus 6 równe 1. I teraz tu dopisuję 0, a tu dostaję przecinek. W dziesiątce się mieści 3 razy, bo 3 razy 3 to 9, odejmuję 9. Znowu zostaje 1 i znowu dopisuję 0.
W 10 się mieści ponownie 3 razy, minus 9 i znowu tej reszty mamy 1. To znaczy, że tutaj 3 kropek mogę dać, te trójki będą szły w nieskończoność. Czyli mogę to zapisać, że to jest dwie całe. W zasadzie całości nie musiałem wyciągać, mogłem ją zostawić przed przecinkiem. 33 i cały czas będą szły trójki. Ale teraz w ułamku okresowym mogę zapisać, że to się równa 2 i użyję tutaj sobie nawiasu, czyli przecinek, nawias i trójka w nawiasie. Co to znaczy? Że trójka jest okresem, okresem, czyli coś, co się powtarza. Tu cały czas powtarza się liczba, a w zasadzie cyfra 3. Dlatego to jest mój okres, tak? Czyli pewna powtarzalność. Okresowość to inaczej powtarzalność danego szeregu liczb, danego ciągu. W tym przypadku samych trójek, dlatego to jest 2 przecinek i w nawiasie trójka. W podpunkcie C nie będzie problemu, mam 11 dwudziestych. I to mogę sobie rozszerzyć do setki, czyli pomnożę razy 5. 11 razy 5 to jest 55, czyli 55 setnych i to było proste. Zadanko drugie. Wśród podanych ułamków wskaż, które mają rozwinięcia skończone, a które nieskończone okresowe. To ja od razu widzę tak. Podpunkt A i C zdecydowanie są skończone, bo zobaczcie. Podpunkt A mogę zapisać jako 4 25, rozszerzam sobie do setki w mianowniku, czyli mnożę razy 4, górę i dół, 4 razy 4, 16, czyli w dziesiętnym to byłoby 16 tysięcznych. Podpunkt C teraz przeskoczę, 9 dziesiątych, to od razu wiemy, że to jest 0,9, bardzo łatwo. No ale co powiemy o podpunkcie B? 5 dwunastych. Czy ja na przykład jestem w stanie powiedzieć 12 razy co, żeby było 100 razy? Jaka liczba całkowita? Niestety nie. Dlatego tu sobie podzielimy. 5 podzielić na 12. No w piątce się mieści 0 razy przecinek. Odejmuję 0, zostaje mi piątka. Dałem przecinek tam, to dodam go na czerwono poprawię, bo tu dopisuję 0. W 50 dwunastka mieści się ile razy? Dwunastka się zmieści 6, to byłoby równo, 5 to byłoby równo w 60, więc tu powinno być 4. 4 razy 12, 48, zgadza się. Odejmuję 48, reszty 2. Cały czas dopisuję 0, bo jestem po przecinku. W 20 się mieści raz. Odejmuję 12, zostaje mi 8. Dopisuję 0. 80 teraz podzielić na 12. 80 na 12, no to będzie całości 6. Wpisuję szóstkę. 6 razy 12, 60 plus 12, 72. To zostaje mi znowu ósemka, czyli będzie 0, czyli to będzie znowu 6 minus 72 daje wynik 8, dopisuję 0 i tak dalej. Czyli będą powtarzać się szóstki. Zapiszę sobie ten ułamek, to się równa 0,41, 6, 6, 6 i tak dalej. Te szóstki się będą same szóstki powtarzały. Czyli moja okresowość jest tylko w tym miejscu.
I okres wynosi 6. To, co stoi przed tym, czyli 41, po prostu jest wartością stałą i ono zostanie, czyli będzie 0,41 i dopiero okresowość łapie w nawias, tak? To nie będzie całe 416 się powtarzało, tylko tym okresem jest sama cyfra 6. Mamy i zadanie drugie. Przechodzimy do zadanka trzeciego. Ułamki na osi liczbowej, porównywanie. Mamy stawić znak mniejszości, większości lub równa się między podanymi liczbami. Z jednej strony mam ułamek zwykły, z drugiej strony mam dziesiętny. I teraz mamy dwie drogi. Ja mogę dziesiętny zamienić na zwykły i dążyć do wspólnego mianownika, ale tutaj nie o to to chodzi. W tym zadaniu i w tym temacie nam chodzi, żeby raczej te zwykłe zamienić na dziesiętne, bo szukamy ich rozwinięcia okresowego. Wspomniałem jedenastka, siódemka, to co widzę już w podpunkcie A i B, to są ułamki zdecydowanie okresowe. Podzielmy sobie 5 przez 11. 5 podzielić na 11 oczywiście 0, minus 0, piątka spada, dopisuję 0, tu przecinek. Tu się mieści 4 razy, minus 44, reszty jest 6. Ok. Dopisuję 0, w 60 się mieści 5 razy, minus 55, tak, bo 5 razy 11 to 55, zostaje reszty 5, dopisuję 0, w 50 11 się mieści ponownie 4 razy, minus 44, reszty 6. No i tu tak by się powtarzało i tutaj jest 0, to byłoby 5 i byłby ten okres. Czyli ja bym mógł zapisać, że 5 jedenastych to się równa 0,45, 45, 45 i tak dalej. Innymi słowy mogę powiedzieć, że to jest 0, nawias 45, tak? To jest ta okresowość. Teraz spójrzmy, który ułamek jest większy. Najpierw w całości. 0, 0. No to się zgadza. Pierwsze miejsce, pierwsza cyfra po przecinku, czyli części dziesiętne. 4, 4. Zgadza się. Następne. 5, 5. Zgadza się. A to mam czwórkę. A tam co mam? Jak nic nie ma, to jest, słuchajcie, 0, czyli 450. A tu mam czwórkę. Co jest większe? 4 czy 0? Zdecydowanie czwórka. Dlatego ten ułamek jest większy i tak znak należy wpisać. Mamy. I podpunkcik B. W podpunkcie B znowu podzielę. Tę jedynkę mogę w spokoju zostawić. Po prostu 2 podzielić na 7. Oczywiście jest 0 minus 0, 2 dopisuję 0, czyli daję przecinek. Siódemka tu się zmieści dwa razy, no bo to jest 14. Odejmuję reszty 6, dopisuję 0. 60 podzielić na 7, czyli 7 na przykład razy 8 daje 56, więc piszę sobie 8. Odejmę 56 i reszty jest 4 i daje 0. Dalej muszę kontynuować. 40 podzielić na 7 42 to za dużo, no to w takim razie 35, czyli 5 razy. Odjąć 35, reszta z tego jest 5, dopisuję 0, w 50 to idealnie 49, czyli 7 razy 7. Odjąć 49, no i tam jest 1, 0 i tak jakoś tam by szło. Nie szukam tego okresu, bo już widzę, że mogę porównać. 1, 1 się zgadza. Później tu jest dwójka, tu jest dwójka. Ósemka, to tu ósemka, tu piątka, także i tu piątka. Ale teraz tu byłoby 0, a tu mamy cyfrę 7. To co jest większe, 7 czy 0? Zdecydowanie 7. To, że w tym zadaniu się trafiło, że podpunkt A i B, że większy był ten ułamek zwykły niż ten dziesiętny, no to tak się trafiło. Mogłoby wyjść, że zamiast tej piątki, prawda, wyszłaby nam czwórka. To wtedy ten ułamek byłby większy, bo tu jest 5. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Podpunkt C uważam, że jest prostszy. Tak? Ja po prostu rozpiszę sobie to. Jak to rozpiszę? 0,18. Okresowość wynosi 18, czyli te osiemnastki się cały czas powtarzają. Kilka ich napiszę i teraz porównujemy. 0, 0, 1, 1, 8, 8, 1, 1, 8, 8, 1, 1. I teraz tu jest 0, a tu jest cyfra 8. To która jest większa? No ta z ósemką, czyli ponownie wpisuję taki znak. A więc wszystkie te z lewej strony wyszły, że są większe i mamy zadanie trzecie za nami. Czwarte. Porządkowanie. Mamy uporządkować te liczby od najmniejszej do największej. I tu podpowiedź. Najpierw zamień wszystkie na rozwinięcia dziesiętne. Ok. 3 czwarte. Należy od razu pamiętać, że to jest co? 0,75. Ten ułameczek sobie trochę rozpiszemy. To jest 0,7, jest stała i tylko powtarzają się piątki. Dobra, 7 dziesiątych to będzie 0,7. A 11 szesnastych? No niestety, ale muszę podzielić. 11 podzielić na 16. 0 razy, odjąć 0, wynik 11, dopisuję 0. No i teraz tak, 110 podzielić na 16. Tam się zmieści 6 razy. 60 i 36, 96. Odejmuję 96. 4 do setki i 10, czyli 14. Dodaję 0. W 140 już 8 razy. Tu oczywiście był przecinek. 80, 8 razy 6, 48, 128. To brakuje mi tutaj dwunastki. No dopiszmy sobie, może nawet już wystarczy, ale dopiszę tutaj 0, no i jakieś tam by cyfry szły. Zobaczcie, że to wystarczy, bo z tego byśmy mieli 0, 68, nie interesują mnie już inne tam dalsze cyfry. Zaraz zobaczysz dlaczego. To ok. Który byłby ułamek najmniejszy? Z tych dziesiętnych patrzymy. Oczywiście 0, 68, tam jakieś, nie powinien dać 3 kropek, bo to znaczy, że jest okresowość, ale tam są jakieś inne cyfry. Nieważne, on jest najmniejszy. Następnie większa to byłoby 0,7.
Ok. Później, bo tu byłoby 0, a tu jest piątka i tu jest piątka. Tu byłoby 0. To który będzie następny? 750 czy 755? Patrząc na te trzy cyfry tylko po przecinku, oczywiście 755 jest większe, więc tutaj dam ułamek 0,75. No to 0 można na przykład taką przerywaną dopiszę, że ono jest, ale nie muszę go pisać, wiadomo. I tutaj 0,755 i tu faktycznie mogę dać 3 kropek, bo te piątki dalej idą. I teraz uwaga. Zapisałem to w postaci takiej, jakiej obliczyłem. Ale ja mam uporządkować te liczby, które mi tutaj narzucili. Czyli 68 to odpowiada ułamkowi temu. Dlatego ja muszę to zapisać jeszcze raz, tylko postawić te liczby, które były dane w zadaniu. I teraz sobie zamieniam to na 70. Następnie to na 3 czwarte, bo to się wzięło z ułamka 3 czwarte. I ostatni 0,7 i piątka w okresie. Muszę zapisać raz jeszcze, bo muszą być uporządkowane liczby dane, a nie takie uproszczone przez nas wyliczone. No i zadanie czwarte jest za nami. Piąte bardzo jest łatwe i przyjemne. Mamy obliczyć wartość wyrażenia, a wynik podać w postaci ułamka dziesiętnego, zaokrąglając do części setnych. Czyli przypomnijmy sobie, o co chodziło z zaokrąglaniem. Od czego byśmy tutaj mogli zacząć? Zdecydowanie od nawiasu, bo pierw wykonujemy działania w nawiasie, ale musimy sobie jakoś tutaj uprościć. Zamieńmy sobie w takim razie na ułamek dziesiętny, proponuję. Szóstka też będzie niefajnie zamienić, więc będzie trzeba podzielić. Zanim to zrobię, to sobie podzielę 1 przez 6. 1 podzielić przez 6 to jest 0. Minus 0 to jest 1, dopisuję 0, a więc przecinek tu jest 1. Odjąć 6, zostaje mi 4, dopisuję 0. 40 na 6 to jest 6, no bo to byłoby 36. Odejmuję, zobaczcie, znów zostaje mi 4, czyli będzie 0, czyli znowu będzie szóstka, te szóstki się będą powtarzać, czyli to będzie 0,1 i szóstka w okresie. Zapiszę sobie to moje działanie nawias 0,1 szóstka w okresie, odjąć 0,3 w okresie, tu jeszcze nawias zamykający, razy 1,2. To się równa. No tutaj bym odejmował, ale zobaczcie, nie mogę tak, że sobie 6 odejmę od 3, bo to byłoby bardzo niedokładne takie obliczenie. Dlatego tutaj ja proponuję, skoro będziemy zaokrąglać do części setnych na końcu, to tutaj zaokrągliłbym do części tysięcznych, żeby były trzy cyfry po przecinku, ok? Czyli ja zapiszę 0,166 minus 0,33, tak, mamy części tysięczne, razy 1,2.
Tu się równa. Czy mogę to odjąć? Tutaj obawiam się, że wynik nam wychodzi na minusie. A dlaczego na minusie? Bo mamy oczywiście błąd. Zobaczcie, tu były dwie całości. Zapomniałem ich uwzględnić i teraz będzie wszystko fajnie. No to w takim razie odejmijmy sobie 2, 1, 6, 6. Może pisemnie. Nie będę liczył na kalkulatorze, nie będę oszukiwać. 1, 6, 6 minus 0, 3, 3, 3. No to tu jest 3, 3, a tu już muszę życzać. Ciach, ciach, jedynka, jedenastka. 11 minus 3, 8, przecinek pod przecinkiem 1, czyli byłoby 1, 8, 3, 3. W zasadzie nie musieliśmy aż tak dokładnie zaokrąglać sobie tutaj do tych trzech cyfr, no bo tu jak wymnożę, to w ogóle będą 4 cyfry po przecinku. No ale powiedzmy, że będziemy mieli bardziej dokładniejsze to zaokrąglenie. To się równa. I teraz po prostu pomnożymy. Skoro ja chcę do części setnych, to chciałbym, żeby ten wynik wyszł mi dwie cyfry po przecinku, to już sobie tu mogę zaokrąglić. Słuchajcie, tu sobie zaokrąglimy, a czemu by nie? Jak to napiszę, to będzie 1,83. Dlaczego? Bo tu zaokrągliłem, ta trójka faktycznie mi nie zwiększy, więc zostanie tak. Razy 1,2 to się równa i znowu pisemnie, słuchajcie, te działania pisemne na ułamkach dziesiętnych to są bardzo ważne, bo cały czas będziemy je wykorzystywali w tym. Tak, 8 razy 2, 16, 1 dalej, 2 i 1, 3, 0, 3, 8, 1, dodaję 6, 9, 11, 1, 2. Dwa miejsca po przecinku, jedno po przecinku, łącznie w wyniku 3 cyfry po przecinku. Taki mam wynik 2, 1, 9, 6. Zaokrąglam do części jakich setnych, czyli tu kreseczka, tu mi zwiększy plus 1, czyli w zasadzie z tego zrobi się mi 20. A więc zapiszę, że to będzie 2,20. No i zobaczcie, w ogóle tego zera mogę nie pisać, czyli to byłoby 2,2, to jest swoją drogą. A teraz przypomnę, jak było zaokrąglanie. Gdy mam cyfry 0, 1, 2, 3, 4, nie zaokrąglam nie zwiększając, ani nie zmniejszając. Po prostu pozostaje ta cyfra wcześniejsza, czyli tak jak tutaj ta trójka pozostała. Z kolei jak mam cyfry 5, 6, 7, 8, 9, zwiększam poprzednią cyfrę, robiąc tą taką strzałkę, dodając do niej plus 1. Czyli jak do dziewiątki dodałem 1, wyszła dziesiątka, czyli w zasadzie tu mi też się dodało plus 1. I mamy policzone zadanko. I jeszcze dwa przed nami zadania, szóste i siódme. Ułamek 5 siódmych ma rozwinięcie dziesiętne, podali, jaką cyfrą jest 27 cyfra po przecinku w tym rozwinięciu.
I teraz sobie policzę. To jest cały mój okres. On wynosi 7, 1, 4, 2, 8, 5. Pierwsza cyfra, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. I mogę na piechotę sobie liczyć, gdzie wypadnie mi 27. Ale ja wiem, że to będzie szósta, potem wielokrotność 12, 18, następnie 24. To jak tu jest 24, wypada na piątce, to tu byłaby 25, 26 i 27. A więc szukana cyfra wynosi 4. Mamy rozwiązanie. I ostatnie zadanie siódme. Ono jest bardziej złożone, bo ja specjalnie te ostatnie przygotowuję, żeby były tak rozbudowane, żeby były bardziej złożone. No to w takim razie zacznijmy sobie. Co tutaj możemy powiedzieć? Trzech robotników dzieli pewną kwotę pieniędzy. Pan Adam otrzymuje 5 szóste tej kwoty, pan Bartek otrzymuje 84 setne kwoty, a pan Cezary 17 dwudziestych kwoty. Ok, mamy. I teraz, który z robotników otrzymał największą część kwoty, użyj rozwinięć dziesiętnych do porównania. Oczywiście tutaj to, co mamy, tak jakbyśmy sobie sumowali, to wychodzi dużo więcej ponad 1, czyli ponad 100% tutaj by nam wyszło. Więc jak otrzymują tej kwoty, to powiedzmy, że każdy zarabia jakąś tam kwotę, ale nad nim jest jakiś, nie wiem, kierownik, który zabiera temu 1 szóstą, temu 3 dwudzieste, a temu 16 setnych, ok? Powiedzmy ktoś, kto im tam odbiera z ich pensji, z pensji, którą by dostali na rękę. Na przykład może podatek by tyle wynosił, ok? Tak sobie możemy to uprościć, bo tutaj niefortunnie ta treść jest trochę napisana. W takim razie musimy sobie jakoś te ułamki porównać. Ok, 5 szóstych, 8 cztery setne, 17 dwudziestych. Kto ma największą część? Albo sprowadzamy do wspólnego mianownika, albo działamy na ułamkach dziesiętnych okresowych, a w tym temacie o to chodzi, więc tak będziemy robili. Wypiszę sobie tych trzech panów. Adam, następnie Bartek i Cezary. Tu będzie łatwo, 84 setne. W C też będzie łatwo, mam 17 dwudziestych. Robię razy 5, bo rozszerzam do setki w mianowniku. To się równa. To mam 100, a tu mam 50 plus 35, 85, czyli 0,85. To już widzę, że Cezary ma więcej niż Bartek, ale co powiem o tym 5 szóstych? No niestety trzeba podzielić pisemnie. 5 na 6, 0, przecinek. Odjąć 0, piątka spada, 50 na 6, tam się mieściło w 48 8 razy. Odejmuję 48, reszty 2 dopisuję 0 w 23 razy. I w zasadzie mi wystarczy, minus 18. Nie idę dalej, chociaż tu widzę, że się ta trójka by powtarzała, tak? Ta trójka byłaby w okresie, bo tu zostało znowu 20, czyli byłoby kolejne 3.
Więc sobie napiszę, że to jest 0,8, 3, no i te trójki cały czas tam by leciały. To kto ma największą część? Porównuję. Wszędzie 0. Ciach, wszędzie 8, zgadza się. Tu jest 3, tu jest 4, tu jest 5. To ja widzę, że największą część otrzymuje pan Cezary, potem pan Bartek, a najmniejszą pan Adam. I podpunkt B. Przyjmując, że cała kwota to 1000 zł, ile pieniędzy otrzymał pan Adam, jeśli jego część zaokrąglimy do jednego grosza? Czyli on otrzymał taką część z wartości 1000 zł, czyli 5 szóstych razy 1000 zł. Ja mogę to już wykorzystać, czyli ten ułamek okresowy, ale ja uważam, że prościej byłoby nam na razie zapisać tak, 5 szóstych razy 1000, ok? Czyli tak jakbyśmy nie znali na razie tamtego rozwinięcia okresowego. Tu sobie coś policzymy, na pewno można coś skrócić. Tu byłoby 3, bo na 2, a tu byłoby 500. Czyli ja mam 5 razy 5 to jest 25 i 2 zera, czyli 2500 podzielić na 3. I teraz takie działanie sobie wykonam. Tej liczby się niestety nie da podzielić, no bo tu suma wynosi 7, a żeby dało się podzielić przez 3, to suma musi być podzielna przez 3, a 7 się przez 3 nie dzieli. No i w dwóch się nie zmieści, w 25 trójka się mieści 7, 8 razy, bo to jest 24. 8 razy, zapiszę sobie ósemeczkę nad piątką, odejmuję 24, wynik 1. W dziesiątce się mieści 3 razy, minus 9, 1, spada mi 0, tak, w dziesiątce znowu 3 razy, minus 9, to jest 1, 0, no i to będzie trójka i ta trójka będzie już ułamkiem okresowym, ale sobie doliczymy. 9, 1, 0, 3, minus 9, 1, 0. Skoro do jednego grosza, to jeszcze tutaj muszę jedną trójkę dać, bo grosz się liczy do części setnych, minus, tu jest minus 9, wynik 1, no i tam 0. Te trójki by szły. Czyli mam taki ułamek 833,333. Zaokrąglam do jednego grosza, czyli do części setnych dotąd. Ta trójka mi nie zwiększy, a więc zostanie 833,33 złotego. Czyli zobaczcie, to jest to samo co tutaj. Wystarczyło to pomnożyć razy 1000. Raz, dwa, trzy. Dokładnie był tutaj przecinek, prawda? Więc wyszłoby nam na to samo, ale chciałem jeszcze raz przeprowadzić Was przez ten tok rozumowania dzielenia, aby uzyskać ułamek okresowy. Ostatni podpunkt C. O ile większą część kwoty otrzymał pan Adam od pana Cezarego, wynik podaj w ułamku zwykłym. O ile większą część? O ile, czyli będziemy odejmowali pan Adam od pana Cezarego, czyli od pana Adama Odejmę sobie pana Cezarego. Chociaż tutaj warto zauważyć, że no więcej otrzymał który z panów? Pan Cezary, czyli o ile większą część, no tutaj powinno być o ile mniejszą część kwoty otrzymał pan Adam. Tutaj faktycznie zauważyłem teraz błąd w poleceniu, ale nic nie szkodzi, po prostu zobaczymy, jaka między nimi jest różnica. O to chodzi, dobra? O jaką część? No to teraz mamy podać w ułamku zwykłym, czyli nie będę działać na ułamkach dziesiętnych. A więc ja sobie od 17 dwudziestych odejmę 5 szóstych. Wiemy, że 5 szóstych jest mniejsze. Zaraz w ogóle zobaczymy, jak sobie to rozszerzymy do wspólnego mianownika. A wspólnym mianownikiem będzie jaka liczba? Na przykład 60. Mogłaby być? Mogłaby być. A może być też 30? No niestety nie. Musi być 60. Czyli tu dążymy do 60. Tak, mamy 60. Tu mnożę razy 10, tu razy 3, więc tu razy 3 i tu razy 10. 17 razy 3 to jest 30 plus 21, 51. 5 razy 10, 50. Zdecydowanie widać, że tak, ta kwota na niebieskim zaznaczę pana Cezarego jest większa. No i to się równa 1 60. Czyli pan Adam otrzymuje o 1 60 kwoty mniej niż pan Cezary. Tak miałaby odpowiedź, to tyle w tym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Matematyczny Świat, sekcja komentarzy jak zawsze dla Was. Do usłyszenia w kolejnym dziale, bo rozpoczynamy następny, drugi dział. Tam się trochę będzie działo z geometrią, tyle Wam podpowiem. Do usłyszenia, na razie, cześć!